Dlaczego wszyscy mają tyle pyszności, a ja tylko jednego Twixa? Mam nadzieję, że jest przynajmniej dobry. Ej, uważaj, gdzie rzucasz śmieci. Bo co? Przestań jęczeć jak baba. O, wiem, jak to podzielić na kilka smacznych kawałków. Użyję piły. Nadchodzę! Przestań, trzymaj się od nas z daleka. Ale o co ci chodzi? To piła do Twixa. Możecie być spokojni. Ale i tak nam się dostało. Ktoś ucierpiał? To przecież Twix, każdy okruszek na wagę złota. Pyszności. Tak dawno nie jadłam Twixa. Zapomniałam, jaka to pychota. No to teraz moja kolej na słodycze. Ale najpierw pozbędę się opakowań. Łakocie, nadchodzę! Wow, co za apetyt! Czy Twix jest aż tak dobry? A jak myślisz? Wiecie, co najbardziej pasuje do czekolady? Mleko. O rety, dlaczego wszyscy czymś we mnie rzucają? W głowie się nie mieści, jakie to musi być pyszne. Czekoladowe mleko i czekoladowa czekolada. Jak dużo czekolady! Ej, na co się gapicie? John, częstuj się. Mam świetny pomysł. Samo jedzenie batonów jest nudne. Lepiej zbudować z nich ogromną wieżę. Nutella będzie naszym cementem. Ojej, John, chyba minąłeś się z powołaniem. Prawdziwy facet powinien znać się na budownictwie. A tym bardziej, jeśli to czekoladowe wieże. A dziewczyny muszą umieć zjeść wszystko, co zbudowali chłopcy. No to spróbujmy. Ej, co wy wyprawiacie? Dlaczego wieża się trzęsie? Aaaa! Ojej. John, y, wybacz. Ale to jest takie pyszne. Spoko, uratował mnie kask. O jacie, ile chipsów! Naprawdę dużo. Wcale nie. Wy macie dużo, a ja dostałam jednego malutkiego chipsa. Dajcie mi szkło powiększające. Nic nie widzę.
Próbka wygląda zachęcająco. Myślę, że jest bardzo smaczna. I taka mikroskopijna. John, twoja kolej. Nareszcie, bo zgłodniałem. Kto tak zamyka chipsy? Nie da się ich normalnie otworzyć. Potrzebuję pomocy. No, tak lepiej. A teraz pokażę wam, jak się je chipsy. Hop. Ale pyszne. Oj. Dosłownie zawróciły ci w głowie. Teraz moja kolej na smakołyki. Aj! Ej, dość tego! I tak głowa mi pęka. Nic nie poradzę. Te chipsy są odjazdowe. Kask mi osłoni. Prawie nic nie czuję. Ale wiem, jak dać jej nauczkę. Trzeba zająć się tym jej zamkiem z chipsów. Aj, jak pysznie. I ciężko. Emma, nie masz szczęścia do słodyczy. Dziękuję, kapitanie Oczywistość. Sama bym na to nie wpadła. Ale nie wszystko stracone. Nawet najmniejszy cukierek może stać się gigantem, jeśli znasz się na technice. Takiej jak iPhone. Wow, jak to możliwe? Możliwe. A jakie pyszne. John, teraz twoja kolej.
Thank you.
No dobra, zjem wszystko naraz. Gotowe? <laughs> My jesteśmy gotowe. Ale ty chyba nie. Ale tu jest więcej słodyczy. Ej, ręce przy sobie. To nie twoje skittlesy. Są moje i tylko moje.
Nope. No!
Mam dylemat, od którego koloru zacząć. Pora na loterię. Dobra, od czego zaczniemy? Sprawdźmy. Od zielonego. No to próbuję. Jakie pyszne. A teraz zjem całą resztę.
Wspaniała loteria! Może ja też coś wygram? Wow! Ogromny cukierek! Napełniony cukierkami! Ale odjazd! Ja też taki chcę! John, daj mi trochę. Nie zdążyłam zagrać na loterii.
Could you please? Okay.
No dobra, jestem bardzo miły, więc częstujcie się. I znowu poszczęściło się wszystkim oprócz mnie. Mam tylko jednego żelka. John, z czego się śmiejesz? Jeden, ale za to jaki smaczny.
Oh, come on.
Emma podsunęła mi świetny pomysł na pranka. Wydłubane oko zrobi wrażenie na każdym.
All right.
O, Emma, zobacz, co się stało! Nie mam oka! O Boże, co za tragedia! Zabierzcie go stąd! Ojej! E, pomocy! Przez ciebie Emma ucierpiała. Ale fajny film. A jaki pyszny Nesquik! A skąd tu się wzięło oko?
Thank you. Come on!
Po tych masakrycznych prankach chętnie zjem żelkowe oko.
Okay.
Racja. Ja też poproszę. John, a ty na co czekasz? Na nic. Po prostu umiem się powstrzymać, w przeciwieństwie do was. Ale racja, te oczy są pyszne. Może mi też trochę dasz?
What? No!
Mnie też. W końcu jesteśmy przyjaciółmi. Dziewczyny, darujcie sobie i tak nikomu nic nie dam. No proszę. Powiedziałem, że nie. Co się dzieje? Widzę jakoś zbyt dobrze. O, rety! Ale się porobiło! Cześć wszystkim, obiecuję wam coś ciekawego. Ale najpierw zawołajmy Emmę i Mirandę. Teraz jesteśmy gotowi. Emma, zaczynaj. Mm, Okej. Zwłaszcza, że już wybrałam odpowiedni przycisk. Wspaniale. Za tym kryje się coś naprawdę gorącego. Ostra papryczka chili. Nie jestem pewien, czy ci się to spodoba, ale niczego nie można zmienić. Wybór został dokonany. Co to jest? O nie! Czy to papryczka chili?
Przestań! Nie chciałam tego! Co mam teraz zrobić? Nie wiem. Możesz spróbować. Nie jestem pewna, czy to dobry pomysł, ale naprawdę nie ma innych opcji. Kurczę, już czuję, jak robi mi się tu gorąco. To straszne! Ja płonę! Tak czy inaczej, udało ci się. Dobra robota. Miranda, jak się masz? Ja też już wybrałam przycisk. Twoja determinacja mnie cieszy. Myślę, że zasłużyłaś tę nagrodę. A może trochę czekolady? Wygląda bardzo apetycznie. Nie mogę się powstrzymać. Sprawia, że mam ochotę włożyć ją do ust. Nie zapomniałaś o czymś? A, no tak, nie ma co tracić czasu. Ta czekolada jest twoja, muszę ją oddać. Auć, moja głowa, co to jest? Ojej, to czekolada. To miła niespodzianka. Dokonałam właściwego wyboru. Moja intuicja mnie nie zawiodła. Nie rozumiem, dlaczego tu jest tak gorąco. O kurczę, temperatura jest poza skalą. Nawet czekolada zaczyna się topić. Co tu się dzieje? Dobrze by było włączyć klimatyzację. Miranda, zostało jeszcze trochę. To też jest twoje. Co to jest? W ogóle nie wygląda jak czekolada. Moje oczy! Ja nic nie widzę. Chyba jej się nie spodobało. Mało powiedziane. No ale to nie moja wina, to wszystko wina Emmy. Ona płonie! Trzeba coś zrobić, ale skąd ja wezmę wodę? Pamiętam, że było tu jakieś wiadro. Jest, mam nadzieję, że wystarczy, by ugasić pożar. Woda! Nareszcie, hurra! To takie miłe uczucie. Czuję się teraz o wiele lepiej. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Czas na drugą rundę. Miranda, zaczniemy od ciebie. Nie mam nic przeciwko. Gotowe. Twoja odwaga nigdy nie przestaje mnie zadziwiać. Nie wiem, co zrobić z tymi gadżetami. Mam nadzieję, że coś wymyślisz. Ojej, jak dużo rzeczy, super! Mam tego jeszcze więcej. Rzucaj szybko, złapię to. Fajnie, to przecież walizka do makijażu. Uwielbiam robić makijaże. Jakie cienie, jakie kolory, niewiarygodne. Czas wziąć pędzel w dłoń i tworzyć. Jestem pewna, że wykonam prawdziwe arcydzieło. Potrzebuję tylko troszeczkę czasu. Nie będę ci przeszkadzać, idę do Emmy. No jak leci? Wszystko jest super. Już się zdecydowałam. Wspaniale! Cieszę się, że możemy kontynuować bez opóźnień. W drodze są niesamowicie pyszne lody na patyku. Spodoba ci się. Dlaczego tu jest tak zimno? Co tam jest? To lody? Tak, to lody! Uwielbiam je. Bardzo się cieszę, że je dostałam. Jestem gotowa zjeść to wszystko. To niewiarygodnie dobre.
Dziękuję, nie mogę się zatrzymać. To jest uzależniające. Fu, Emma, mogłabyś jeść troszeczkę ostrożniej. Mam gdzieś manierę, gdy chodzi o jedzenie. Ojej, kompletnie zamarzłam. Ktoś ma tu kocyk? Włączcie ogrzewanie, proszę. Musi być tu jakiś przycisk, żeby to zrobić. Co ty robisz, Emma? W tym tempie wszystko zepsujesz. Miranda, pospiesz się, pomóż mi. Co się stało? O, suszarka do włosów. Mogę jej pożyczyć? Po co? Wszystkie pytania później. Teraz muszę rozgrzać Emmę. O, znowu mogę się ruszać. To wspaniałe, dziękuję bardzo. Tylko moje lody się roztopiły. O nie, co za porażka. Jesteś niemożliwa, Emma. Zawsze myślisz o jedzeniu. Może w końcu oddasz mi suszarkę do włosów? Widzę, że jesteś gotowa na kolejną rundę. Nie zwlekajmy. Naciskam guzik. No to jedziemy. Jak chcesz, Miranda. Nie będę się kłócić. Zanim zaczniemy, musimy założyć nasze kombinezony ochronne. Trzymaj, przyda ci się. No dobra, skoro tak mówisz. Wspaniale. Teraz możemy zaczynać. Te cegły są takie ciężkie, ledwo mogę je podnieść. Auć! To bolało, co to? Przepraszam, przypadkowo upuściłem jedną cegłę. Teraz łap wszystkie pozostałe. To boli, przestań! Przed oczami wirują mi gwiazdy. Wszystko pływa. Cegły? Po co mi tyle cegieł? Jeśli weźmiesz cement i kielnię, możesz coś zbudować. Sama zdecyduj co. Nie będę cię ograniczał. Ale ja nigdy niczego nie budowałam. Nawet nie wiem, jak sobie z tym poradzić. No nie wygląda to dobrze. Mam jednak okazję popisać się moją bogatą wyobraźnią. Zróbmy to. Jestem pewna, że wyjdzie mi okazała konstrukcja. Zacznę tutaj. Świetnie, to bardzo ekscytujące. Nie miałam pojęcia jak bardzo. Mam już całą ścianę. No nie miałem wątpliwości, że potrafisz to zrobić. E, muszę już iść. Naprawdę nadeszła moja kolej? Jak szybko. Dobra, nacisnę ten przycisk. Świetna robota, Emma. Ja też mam dla ciebie coś ciekawego. Podjedź bliżej, szybciej, no i rozładunek naprzód. Co to jest? To nie jest zbyt miłe uczucie. Mam wrażenie, że pod koszulką mam tonę piasku. Rozładunek zakończony. Do widzenia. Pozostało tylko oddać Emmie jej narzędzia i mój obowiązek został spełniony.
Co ja mam z tym wszystkim zrobić? Zaraz sama się zorientujesz, trzymaj. Przecież to zabawki dla dzieci. A, rozumiem, mam się bawić w piaskownicy. Dzięki, myślę, że będzie to świetna zabawa. Widzę, że ci się podoba. O tak, zobacz, jak fajnie mi wychodzi. Wow, zbudowałaś zamek. Wygląda niesamowicie. A co to jest? Co sądzicie o mojej budowli? Starałam się jak mogłam. Chcę się jej przyjrzeć z bliska. Dobra, skończyłam. Wydaje mi się, że jedna cegła jest nie na miejscu. Poprawię ją. Co ty zrobiłeś? Zaraz wszystko się zawali. Przepraszam, chciałem tylko pomóc. Dziękuję. Wyszło niezręcznie. Co czeka nas w pierwszym wyzwaniu? To lemoniada! Ojej, wygląda na to, że babcia nie może się doczekać, żeby zacząć gotować. Zaczęła kroić cytrynę w równiutkie plasterki. Właśnie tak. Teraz wkładaj do dużej szklanki i dodaję trochę cukru. Ej, wyluzuj, babciu! Co ci zrobiły te cytryny? Spokojnie, nic się nie stało. Teraz dodajemy wodę gazowaną. Świetnie i mieszamy. Troszkę lodu i mięty. Dobra robota, babciu. A teraz kolej szefowej kuchni. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwą lemoniadę. Przy okazji to mój popisowy przepis. Najpierw cienko kroimy ogórka. Skręcamy te plasterki i wrzucamy do szklanki z lodem. Ach, co za zapach! Do szklanki wlewamy zieloną herbatę. To mój ulubiony rodzaj. Teraz kroimy limonkę, wrzucamy jeden kawałek do lemoniady, a drugiego używamy jako dekoracji. Przyozdabiamy jeszcze ogórkiem i świeżą miętą. To jest to! Perfekcyjnie! Wow, jak fajnie! Ojej, poniosło mnie z tym napojem. Chwileczkę! Mam dobry pomysł. Nalewamy napój do szklanki. O tak, owoce też się przydadzą. Dodajemy cukier, im słodszy napój, tym lepszy. Teraz to wszystko blendujemy. Dodajemy masę do naszego napoju. Mieszamy. Wlewamy owocowy syrop. Będzie jeszcze słodsze i jeszcze smaczniejsze. Dekorujemy lemoniadę i gotowe. Dobra robota, Jane. Spójrz na tę lemoniadę. Myślę, że Mary będzie zachwycona. A może wolałaby przepis babci? A może lemoniadę szefowej? Nie mogę się doczekać, żeby się przekonać. Próbuj jak najszybciej, Mary. Najpierw wzięła lemoniadę szefowej kuchni. Co? Mary w ogóle nie lubi smaku tej lemoniady.
Oh.
Niewiarygodne. Cóż, próbujmy dalej. Lemoniada babci. Nieźle. Został tylko napój siostry. Ciekawe, czy posmakuje Mary.
O wow! Mamy zwycięzcę! Jest nim Jane. Gratuluję zasłużonej wygranej.
What?
Wow, jak dużo składników! Co będziemy gotować?
Let's go!
Rybę? Nieźle. Zobaczmy, kto jest najbardziej uzdolniony w gotowaniu tego dania. Wygląda na to, że babcia nie ma czasu do stracenia, ponieważ bierze kawałek ryby i wrzuca go od razu na patelnię. Yy, okej. Spróbujmy zrobić to, co babcia. Co za zapach. Dobra, chyba ujdzie. A póki co pogram w moją ulubioną grę. Okej, czas obrócić rybę. Troszkę soli. Troszkę pieprzu. Cudownie, po prostu cudownie. Co? Chyba nikt nie wie, jak przygotować rybę. No to ja wam pokażę. Na początek potrzebujemy troszkę pomarańczy, troszkę przypraw, trochę oleju. To wszystko. Teraz obtoczymy rybę w naszej cudownej panierce i usmażymy. Ach, prawie zapomniałam. Będziemy potrzebować tego wszystkiego. Doskonale. Wrzucamy to do blendera, trochę soku pomarańczowego dla smaku. I nadszedł czas, żeby zblendować nasz sos. Uwierzcie mi, mało kto próbował czegoś takiego. Tymczasem nasza ryba jest już odpowiednio wysmażona. Kładziemy ją na talerzu. Teraz moja ulubiona część. Serwowanie. W mojej restauracji podajemy rybę w ten sposób. Limonka i nasz firmowy sos. Proszę bardzo, na koniec troszkę zieleniny. Idealnie. Ej, dziewczyno, chcesz tu wzniecić pożar? Powinnaś być uważniejsza, Jane. Zobacz, co się stało z twoim kawałkiem ryby. Ale kończy nam się czas. Trzeba będzie podać taką, jaką masz. Nie wygląda najlepiej, delikatnie mówiąc. Czego nie można powiedzieć o rybie babci. Dobra robota. I na końcu danie szefowej kuchni. Taki serwis doceni każda restauracja. A co doceni Mary? Zaraz się przekonamy. Chyba od razu zrezygnowała z dania Jane. I przeszła do porcji babci. Posmakowało jej. Ale czekaj, Mary, nie jadłaś jeszcze ryby szefowej. Okej, chyba danie restauracyjne nie przypadło Mary do gustu. Przykro mi, szefowo, ale tym razem serce Mary skradła babcia. To takie słodkie. Nadszedł czas na trzecie wyzwanie. Zobaczmy. Babeczka! Ciekawe, który z naszych zawodników jest najbardziej wykwalifikowanym cukiernikiem. Babcia oczywiście wie o pieczeniu bardzo dużo. Od razu zaczyna wyrabiać ciasto. Popatrzcie na tę prędkość. Super! Babcia dodała już wszystkie składniki. Czas na ubijanie. Ubijamy ciasto jak należy. No i oczywiście potrzebujemy jeszcze foremek do babeczek. Jakie one są piękne! Delikatnie wlewamy ciasto do foremek. Właśnie tak. Pozostało już tylko wstawić je do piekarnika. Ekstra, dobra robota, babciu. A teraz czekamy.
A jak sobie radzi szefowa kuchni? Jej ciasto jest prawie gotowe. Teraz dorzuca owoce. Ojej! Ubija je razem z masą. Jak ładnie. Co dalej? Czas na wyciągnięcie foremki. Wlewamy naszą piękną czerwoną masę do dużej formy na muffinki i wstawiamy do piekarnika. Super! Jak fajnie! A co u mnie? Kurczę, to ubijanie ciasta jest mega nudne. Ale mam pomysł. Widziałam ostatnio taki lifehack. Oto on. To genialne. Więc ja też mogę tak łatwo zrobić babeczkę. I też mi tak ekstra wyjdzie. Dobra, decyzja zapadła. To lecimy. Zaraz zobaczymy, jak działa ten lifehack. Do mleka dosypujemy rozpuszczalne kakao i trochę syropu czekoladowego. Świetnie, a teraz mieszamy. Powstałą masę wlewamy do kubka. Piekarnik nie sprawdzi się w przypadku tego przepisu. Będziemy musieli użyć czegoś innego. Mikrofalówki. Super! Wkładamy to do mikrofalówki, a teraz musimy tylko czekać. O, myślę, że babeczki babci są gotowe. Jaka apetyczna skórka. I ten zapach. Układamy babeczki na talerzu. Troszkę cukru pudru na wierzchu. Myślę, że babeczka szefowej też jest gotowa. Wyjmujemy ją z piekarnika. I oczywiście szefowa musi ją podać w wyjątkowy sposób. Och, jak dużo bitej śmietany. Co może być lepszego niż połączenie owoców i bitej śmietany? Moja babeczka też jest gotowa. Mam nadzieję, że ten lifehack mnie nie zawiedzie i że babeczka faktycznie okaże się pyszna. Wygląda dobrze. Mary powinna to docenić. Jestem pewna, że moja wnuczka dokona właściwego wyboru, bo moje babeczki są najlepsze. Mm, od czego by to zacząć? Babeczka w kubku? To dziwne, ale wygląda dobrze. Spróbujmy. No, taka sobie. Okej, co my tu jeszcze mamy? Spróbujmy tego. No nieźle, ale nie jestem zachwycona. Wow, jaka ogromna babeczka! Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jest pyszna! Tak, ta babeczka jest zdecydowanie najlepsza. Babeczka szefowej wygrywa. Nikt nie oprze się takiemu deserowi. Znowu mamy dużo składników. Co robimy tym razem? Zupę? A jaka jest twoja ulubiona zupa? Napisz w komentarzach, a może w następnym filmiku nasi bohaterowie zrobią właśnie twoje ulubione danie. Wygląda na to, że szefowa całkiem na serio podchodzi do robienia zupy. Spójrzcie, ile ma różnych składników. Ale nie można zrobić żadnej zupy bez wody, prawda? Teraz troszkę śmietany i masła. I to wszystko. Dodajemy jeszcze przyprawy. Spokojnie, szefowo. Wygląda na to, że lista składników tej zupy jest naprawdę długa. Teraz krewetki.
Super. Jane chyba naprawdę dobrze się bawi. Czas, żebyś wzięła się za gotowanie, Jane. Babcia już pokroiła wszystkie potrzebne warzywa. Wygląda na to, że czeka nas zupa grzybowa. Założę się, że babcia sama zebrała te grzyby. Wspaniale. Dodajemy śmietankę i mielimy. Świetnie. Jaką fajną zupę zrobiła babcia. Kurczę, nie zapamiętałam przepisu. Potem chyba to wrzuciła do środka, prawda? A może to? Smakuje nieźle, ale nie chcę tego. O, mam! To mi się na bank przyda ser. Wrzucamy go tutaj. I mieszamy. Dokładnie mieszamy. To gotowanie zupy nie jest takie trudne. Teraz wrzucę trochę marchewki. Ekstra! Ojej, to urządzenie jest wspaniałe. No to jedziemy. Mieszamy dalej. Myślę, że nadszedł czas, aby nakładać. Ta zupa jest doskonała. Przy okazji to mój popisowy przepis. Co o tym sądzisz, babciu? Co za amatorki. Pozostała już tylko dekoracja. I voila! Czyja zupa zdobędzie serce Mary? Zupa Jane jest bardzo niezwykła. Zupa grzybowa babci wygląda cudownie, ale wykwintna zupa szefowej wygląda równie dobrze. Wszystko zależy od ciebie, Mary. Zacznę od tej, dziwnie pachnie. Ble, czy to grzyby? Nienawidzę grzybów. Następna. Co my tu mamy? Wygląda ciekawie.
No.
Nie, to wcale nie to. Teraz trzecia zupa. Wygląda jakoś ohydnie, ale spróbuję. Wow, to najlepsza zupa, jaką kiedykolwiek jadłam. Tak, to zwycięzca. Wow, Jane, gratulacje, co za niesamowita wygrana.